Bardzo ciekawie. No Yasuo, weź się piknij, ziomeczku, piknij Yasuo. O niestety mamy sytuację taką, że ktoś mi zbanował Alistara, zaciągnął go i muszę niestety skipować. No taka sytuacja się wydarzyła pierwszy raz, odkąd streamuję. To jest ciekawa sytuacja, co nie? No niestety, my musimy wyjść i poczekać na swoją kolej. No niestety. Musimy wziąć karę na klatę. Bo ktoś nam skubnął Alistara. <laughs> A challenge to challenge. Jest wyzwanie, jest zabawa. No niestety. No tego to się nie spodziewałem. No i musimy poczekać. Ile tej kary dostaliśmy? pięć minut dwadzieścia sekund, proszę państwa. Pierwszy raz. Pierwszy raz mi się zdarzyło coś takiego na moim streamie, że muszę poczekać. Nie zachęcam do wychodzenia z gry, z kolejki. To jest nieładne, niefajne. Psuje to wszystkim zabawę. No ale ja niestety robię challenge, więc mus, chcąc nie chcąc, no musiałem wyjść. <clears throat> Więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Więc zrobimy sobie opening. Bo mamy trochę tego tematu, nazbierało się troszeczkę, więc możemy coś pootwierać. Kapsuła bohaterów i lecimy. O, Soraka. Zilan. Mordekaiser. dwieście siedemdziesiąt esencji, myk. No i superancko. Mamy kulę za honor poziomu czwartego. No, może być to ciekawe. Otwieramy. Dwa fragmenty klucza. No to super, mam trzydzieści sześć kluczy już. dwieście esencji. Wow. No to co następne? Skrzyneczkę otwórzmy. Myk. O, mam tego ziomeczka już. Brauma mam. Fajny, dobry, dobry ziomeczek. Fajnie może przesłonić. Może naprawdę napsuć trochę krwi niektórym A D carry, gdy ultują. Na przykład taka Miss Fortuna, jak zultuje z Erki i on zostanie przed nią i wszystko zblokuje. Mega. Jhinowi też może popsuć zabawę. Fajne, kurczę, fajny champ. Będę sobie może, może niedługo się uda nim zagrać. <laughs> Jak nie trzeba będzie bić miliona Alistarem. <laughs> Dobra, co mamy tutaj? Token.
Sowa trwała skórka totemu. No to myk. Totem Królestwa Mecha dwa tysiące dwadzieścia. No i super. Przyda się, co nie? Dobra. Kula wybrańców zimy. Otwórzmy ją. Vel'Koz Czarnego Mrozu. O. Bardzo przyjemna skórka. No i następna. Mroczna Evelynn. Super. No dobra, trzymajcie kciuczki, żeby coś wyleciało mega. I można było to ładnie wyciąć, sklipować i wrzucić. I Taric na kosmofazie. Super. Taric jest spoko postacią, niedoceniana, ale jest mocny. Jest mocny. Jako support jest bardzo mocną postacią. Niedoceniana, ale jest naprawdę mocny. Dobra, jeszcze możemy otworzyć tajemniczą emotkę. Myk. Zły kotek. O, to jest fajne. To jest spoko. To jest okejka. Lecimy sobie złego kotka. Co my tu mamy jeszcze? O, z tęczą mamy. Ziomeczka. Co mamy tu jeszcze ciekawego? Szkoda, że nie mam <clears throat> czegoś więcej z Alistarem, tylko jednego mam z Alistarem. Chyba nie ma nawet więcej. O, jeszcze jest ten kotek. Temy jeszcze mi się tu odsłoniły. Ten jest najlepszy. dwa tysiące dziewiętnastego prestiżowa. Całkiem przyjemnie. Dobra, sprawdźmy, co tutaj jest ciekawego. Coś jeszcze mam do otwierania? A, mam jeszcze wspaniałą kap-, kapsułkę. No, oby poleciało coś fajnego, coś ekskluzywnego. Fake. O, mam, mam Fake'a. Fajnie się gra nim. Superancki champ na bocie. Suporcik. No miodzie, ostatnio grałem z jednym Fake'iem na linii. Zabiłem e, A D Carry'ego, on wjechał do mnie na plecy. Akurat się wbił ult, zdążyłem zultować. Obił mnie, obił, obił. Ja uciekam pod wieżę i na końcu... Ja jestem tego zdania, że nie trafił. Ale jeżeli chcesz <clears throat> sprawdzić ten, tą teorię, to ona jest na YouTubie. Na YouTubie można sprawdzić to, bo niektórzy piszą, że trafił, niektórzy, że nie trafił. No nie wiem.